Nie przekreślajmy tu nikogo, to jest dopiero pierwszy bieg. Na pewno, tak jak pan wspomniał, niepokojąca ta forma dobra Trojanowskiego, no bo to Orzeł Łódź będzie najbliższym rywalem lubelskich Koziołków już w tę niedzielę, już 15 kwietnia na torze w Łodzi odbędzie się to spotkanie. Dla Lublinian będzie to, przypomnijmy, inauguracyjne spotkanie pierwszej ligi, bo ten poprzedni mecz z GTŻ-em Grudziądz do skutku nie doszedł.
Tak i przy okazji gorąco Państwa zapraszamy na bezpośrednią transmisję z Łodzi. Przypominam, godzina 15, niedziela i TVL Lublin przeprowadzi bezpośrednią transmisję.
Tymczasem ruszył już czas 2 minut do biegu czwartego. Obsada tego wyścigu to Damian Baliński, Unia Leszno, kask czerwony, kask niebieski to ten, o którym tak dużo mówiliśmy przed rozpoczęciem zawodów, Janusz Kołodziej, Tauron Azoty Tarnów. W kasku białym jego kolega z drużyny Jacek Rempała i kask żółty kolejny leszczynianin Kamil Adamczewski, także mamy taki mecz Unia Leszno kontra Tauron Azoty Tarnów.
Dokładnie, Adamczewski, objawienie zeszłego sezonu, doskonale w tamtym sezonie jeździł, miał naprawdę w lidze bardzo udane wyniki, bardzo udane mecze.
Nawet pierwszy komplet punktów w Ekstralidze już za nim.
Dokładnie tak, niestety w tym roku jakoś się nie udało, coś tam jeszcze chyba trzeba będzie poprawić i zaraz zobaczymy, czy Kamil Adamczewski tych kilka dni coś poprawiał w ustawieniach silników, czy wyjdzie to, czy nie wyjdzie.
Teoretycznie w najlepszej pozycji oczywiście Damian Baliński, on ma najbliżej do krawężnika, startuje z pierwszego pola. Ale zobaczymy, bo forma Baliego daleka od ideału jak na razie. Ani Baliński, ani Adamczewski w pierwszym ligowym meczu nie zdobyli punktu.
Bardzo dobry start Kołodzieja i właśnie Adamczewskiego, czyli Adamczewski jednak coś popracował przy silnikach. Nie puścił go Damian Baliński, który bardzo ładnie też wyszedł ze startu. Na ostatniej pozycji Jacek Rempała. Niespodziewanie myślałem, że Jacek troszeczkę lepiej wystartuje, ale niestety na ostatnim miejscu w tej chwili daleko za zawodnikami.
A Janusz Kołodziej pół prostej z przodu.
No to w sumie tego mogliśmy się spodziewać. Bezapelacyjnie prowadzi Janusz Kołodziej, Baliński drugi. W tej chwili troszeczkę coraz bardziej odjeżdża Namczewskiemu. Także no, Ekstraliga tym razem rządzi.
A daleko, daleko, daleko z tyłu Jacek Rempała już nie nawiąże walki, doświadczony zawodnik z Tarnowa odpuszcza już zdecydowanie. Koldi jedzie po pewną trójkę. 2 punkty zapisze na swoim koncie Baliński, 1 punkt Adamczewski, a więc Tauron Azoty Tarnów Unia Leszno 3-3 w tym wyścigu.
Zdecydowane zwycięstwo Janusza Kołodzieja. Nie zawiódł kibiców. Drugi Baliński, trzeci Adamczewski, czyli zawodnicy, którzy mieli małe problemy na rozpoczęciu sezonu w lidze, ale widać, że chyba już troszeczkę popracowali i jest dużo lepiej. No, Jacek Rempała spory zawód. Myślę, że lubelscy kibice spodziewali się więcej po tym zawodniku, tym bardziej, że dzisiaj decyduje start. Start decyduje o kolejności w bardzo dużym stopniu, a przecież Jacek Rempała znany jest z tego, że jest przede wszystkim startowcem.
No tak, ale ten start zupełnie mu nie wyszedł.